Chodź, muszę ci zaprezentować nową jengę.
Tak.
Nie patrz na indyka jak coś.
Zjadłabym indyka. O!
Nice.
Jestem graczem.
Dobra, słuchaj. Jesteśmy, jesteśmy tak, to jest nowa jenga i ona nie dość, że ma klocki, to jeszcze ma budynki, po których możesz zauważyć, że rzucają różnymi rzeczami, na przykład w tym momencie kontenerami i ty jesteś na różnych piętrach i, i musisz uważać, bo też może cały budynek polecieć.
Aha. Um. Mhm.
O, czekaj, zejdę do ciebie.
A, a jak ja... Ale tu nie schodź! Nie schodź, bo...
A!
O!
Dostałem w twarz! Ja... Aha, bo to wpadło środkiem.
No i czy było warto? Czy było warto, Krystian?
Trudno.
Nie było warto.
Ale chwilę, mogę zrobić, mogę zrobić rewiwę. Ola, spokojnie.
Chcesz robić revive? Ja jestem sama na tym pi- O!
Dla ciebie. Dla ciebie, Ola.
Cześć. I to jesteś...
O, siema. O, jestem obok ciebie.
Cześć!
No, za tym jest najbezpieczniej stać, ale można też niebezpiecznie stać.
<laughs> Krystian, nie podoba mi się, co ta osoba robi. Ona chyba tylko w środek uderza.
Wiesz co, no ona ewidentnie próbuje zburzyć ten budynek, tak mi się przynajmniej Olu wydaje.
Mhm.
Stara się...
Okej. Mhm.
Bardzo jej się nie podoba to wszystko.
Mhm, mhm.
Przesuwa się, przesuwa. To indyk jest!
To jest indyk?
To indyk!
To jest zły indyk!
O! Najgorszy indoor!
O.
Dobra, załatwimy go. Zrobimy z niego żarcie.
Okej, rozumiem, rozumiem, Krystian.
A Olu, leci, leci, leci budynek.
Krystian, przestań tak robić!
Co ja robię? Ja nic nie robię.
Czy to twój telefon?
Co? Gdzie?
A nie, no...
A!
A!
Ola, Ola, uciekaj, bo budynek spada! Uciekaj, Ola! Uciekaj! Jesteś na dole? Dobrze, uważaj, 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 nie dotykaj, nie dotykaj kontenerów, nie dotykaj kontenerów, Ola.
Ży... Dobra, nie dotykam.
Uważaj, kontener!
O Boże!
A!
Dobra, żyję, żyję.
Uciekaj, uciekaj. Uważaj!
Uuu, przeleciał mi nad głową.
Było blisko. A!
O Jezu!
A! Uważaj, Ola!
Idę na drugą stronę. Dobra, jest bezpiecznie już.
Leci! O Jezus. Dobra jest.
O Jezu!
O, uważaj, kolejny! Uuu, uważaj!
Wiesz co, idę teraz tu.
Dobra, trochę za wysoko wali. A! Usiadłem na czymś przez przypadek.
Nie siadaj! O nie, o nie. Okej, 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 okej. Okej, dobra, dobra, dobra. Musimy...
Chyba nikt nie dostał jeszcze. O, nie, nie siadaj! <laughs> O nie! Ola!
Ej, ale przynajmniej już wiem, że ten dźwięk to jest jak ktoś umrze, więc jest śmiesznie.
Tak. A ty się śmiałeś, że to mój telefon, ty gałganie.
Mogę cię... No bez kitu się śmiałam.
Ola, kup sobie szansę, żeby być rzucaczem.
O... Nie, nie, nie. Ja chcę, Krystian, y, oglądać i... <laughs> I przecież...
<laughs> Chwila, czy tylko dwa procent kupuję?
O, o. O, o.
Ale bida. A nie, chwila, patrz, tu jest, tu jest, patrz.
Krystian, dwie osoby.
Be, be for our next round. Szybko, Ola.
Ale ja nie chcę! O Jezu, Krystian.
Chcesz być, chcesz być, chcesz. Dobra, to ja będę.
Bro. No go już kupiłam.
Bro.
Już kupiłam.
Dobra, to ja będę po tobie.
Okej, zobaczymy.
A to, na, to myślisz, że to nadkupi twojego? A, dwie rundy, za dwie rundy, czyli myśli, myśli gra.
Okej. <laughs> To dobrze, że gra myśl.
Myśli, myśli, myśli.
Ej, podoba ci się mój jednorożec?
Jest dobrze.
Wspaniały jest.
Dziękuję.
Taki fajny, bym powiedział.
Dziękuję.
O, Mansion!
O!
O! Jak ja grałem, to tego nie było. Double trouble, co się dzieje?
Co to jest? Czy my jesteśmy?
We dwójkę jesteśmy! <laughs>
<laughs> O mój Boże. Dobra, Krystian, czym będziesz rzucał? O, nie, dobra. Te, tym nie mogę, tym nie mogę.
Amogusem! Amogusem! <laughs> A nie mo- A nie mogę amogusem.
Słuchaj, Krystian.
<laughs> Ola, czy ty kupę zrobiłaś?
No, słuchaj.
<laughs> Dobra, czekaj. E, czy ty masz osobne opcje niż ja, czy masz tego?
Osobne chyba mam. Tak mi się wydaje.
Nie. Masz pięćset speeda?
No mam.
No to dawaj, go.
Okej, dobra.
<laughs> Kiblami, dawaj, kiblami ich zastrzelamy.
<laughs> No ja ich kiblami!
Skibidi toilet! <laughs> Atak zmasowany!
<laughs> Dobra, dobra, teraz tu jakoś trzeba.
Ja w indyka celuję, ja w indyka celuję.
Gdzie ty masz i tak jak one pierdą w ogóle? Wiesz co, chyba niżej będziemy musieli je ustawić.
Jeszcze niżej? Dobra, to ustawiam niżej, a ty strzelaj w międzyczasie, proszę.
No. Dobra, strzelam. O, oj, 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 aż tak nisko? No dobra.
No, dawaj, klepiemy, mamy sto sekund jeszcze. Niech sobie nie myślą.
Okej, myślę, że trochę... <laughs> O, trafiłeś!
O, dostał ktoś w łeb! Dawaj, Ola, nasze zadanie to trafić kibelkiem do domu. Dawaj, ciśnij, ciśnij.
Okej, dobra, słuchaj, staram się, próbuję! Zaraz tam wleci! Prawie.
Dawaj, dawaj, kibelek zaraz w toalecie będzie.
O, jest, twój jest! Dobra, jest!
Dobra, dobra.
<laughs> Wleciał.
<laughs> Nice!
O, ale tam wszyscy są skitrani.
Dobrze.
Dobra, ja z tej mojej strony muszę trochę...
Tak, tak, ja wiem.
Ten indyk mnie denerwuje na dachu, wiesz? Myślę, że...
Mnie też denerwuje ten indyk.
Myślę, że powinieneś coś z nim zrobić.
Dobra.
Wiesz co?
No spokojnie.
Dawaj kontener. Ja muszę kontener.
Dawaj, podwyższamy trochę. pięć stopni.
Okej, okej.
Dobra, lecimy, Ola, lecimy.
Dobra, dobra. No próbuję!
O! Jak mu się toaleta odwróci. O, spadł niżej, spadł niżej, Ola, jest szansa!
Dobrze, dobrze, dobrze jest, dobrze jest.
Dawaj, podwójnie w indyka, podwójnie w indyka!
Dobra, próbuję, próbuję!
Ładuj na indyka!
Ładuję na indyka!
O kurde. Musisz kibelkami, kibelkami.
Dobra, kibelkami.
O, rozsypuje się! O, dawaj!
Tak! Prawie!
Nie, nie, jeszcze nie! Jeszcze nie!
O!
W indyka dawaj!
No, próbuję w indyka!
Dawaj w indyka! Dobra, Ola, czas się na kontenery przerzucić i niższe piętro, szybko.
Już!
Dawaj, musimy jak najwięcej osób teraz zdjąć.
Robię to! Dobra, próbuję, próbuję.
Ściągamy ich, ściągamy ich.
Próbuję, próbuję, w jednym miejscu siedzą.
Ktoś dostał!
Dobrze, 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 dobrze.
Dawaj, dawaj.
Boże, no ten dom to jest taki ciężki do zbicia!
No tak!
Co tam w ogóle się...
O, ktoś tam, ktoś tam lata, ktoś tam lata.
Właśnie widzę, że coś się stało. Ten indyk...
Dawaj, dawaj, dwadzieścia trzy sekundy nam zostały.
Ten indyk mnie tak denerwuje.
Lewa, lewa strona, lewa strona jeszcze jest.
No próbuję, ale tam jest ściana! Tu jest za dużo ścian!
Dobra, ja minimalnie prędkość zmniejszę. Pa, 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 pa.
O nie.
A podwyższę kąt. Dawaj, dawaj, dawaj.
O nie. Nie wiem, czy damy radę.
Dawaj, dawaj.
Nie wiem, czy damy radę.
Dawaj, jeszcze kogoś trafimy.
No ja chyba nikogo nie trafiłam!
Tamtych z tyłu, tamtych z tyłu!
O jest!
Jest! Dostał ktoś! Dostał ktoś jeszcze na koniec! Woo! Nice!
<laughs> Ale byliśmy świetni, oczywiście świetni byliśmy.
<laughs> Byliśmy najlepsi na świecie, Ola.
Tak.
<laughs> <laughs> Nie spodziewali się.
<laughs> O!
Ale to jest oszukane, bo, było, bo my mieliśmy domek, a chcieliśmy wieżę.
Jaki fajny pan.
O, jakby była wieża, to byłoby łatwiej, nie?
O, jestem graczem. No nie, to jest znowu ten budynek.
Gdzie jesteś? Jesteś...
Jestem gdzieś na dole.
Tak, tak. Niżej. O, jestem na samej górze.
O, o.
A! Z której strony?
Dlaczego kontenery już latają?
Halo? O, dobra, już widzę gdzie.
Mhm, mhm.
Ale ktoś rzuca wysoko. O, nie ma się czym przejmować na razie.
Dobra, ja jestem w miarę na dole.
E, dalej nie ma się czym przejmować. Ty jesteś na bardzo niskim dole, czy...
No, praktycznie na samym dole jestem.
A przy wszystkich ludziach jesteś, tak?
No, powiedzmy. O, o.
Dobra. Słuchaj, bo on bardzo nie lubi tej góry budynku.
Właśnie widzę. Poczekaj, mogę to jakoś oddalić? Mogę.
No, ktoś windą jedzie. No to tak akurat rzucił, że...
Ale winda chyba tylko w dół jedzie. O, o. Czy ty jesteś na samej górze?
On we mnie celuje! On we mnie celuje!
Uważaj! Uważaj, uważaj, uważaj. O, o. Okej, dobra, dobra. Ja się za ścianą schowam.
Ola, nie zejdę niżej. Nie ma nawet opcji, że zejdę niżej.
Spróbuj!
Ja nie widzę nic. Gdzie on...
Nie, dobra, to nie... O.
O, gdzieś na dół teraz strzela.
Ale to... to...
O. <laughs> Ktoś dostał chyba w łeb.
Ktoś spadł!
Dobra, ja mogę sobie tu pójść teraz.
Poczekaj, gdzie on rzuca? Gdzie on rzuca?
<laughs> Na dół, na dół gdzieś. O kurde, trochę, trochę już rozwalił tego piętra.
Na sam dół. Ale czy on... Aha, on na sam dół, sam dół. Dobra, dobra.
Tak. O, zaraz to się sypnie, Ola.
Okej, okej. Okay. To niedobrze, bo mnie zgniecie.
No, ja jestem na samej górze, o czym chcesz mówić?
A, y, a ja, ja nie mogę nic zrobić za bardzo, wiesz, z tym faktem.
<laughs> Ja też.
O, wyżej będzie. Nie, to moje piętro! Zostaw! Nie, nie, nie! Nie, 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 nie!
<laughs>
Nie, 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 nie.
O, samochód jakiś chyba był.
No i mnie trafił.
Nie jestem pewien. O!
Ale słuchaj, nic się nie stało.
Wieża się sypie powoli chyba. O nie, spadłem, dostałem trochę, dostałem za trochę zdrowia, ale luz.
Dzień dobry. O, na sam koniec przyszłam, super.
Jest okej. O nie.
Okej, rozumiem. O, dobra.
Ja idę tu, ja się nie boję, Ola, patrz. Samochód! A! No nie! Jak się odbił perfidnie!
No, właśnie widziałam, jak się nie boisz.
No nie! A chwila, mogę kupić revive?
Okej, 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 okej.
Myślisz, że tak na sam koniec ten revive coś da? Czy od razu dostanę w łeb?
No ja, ku ja kupiłam. Uh!
Skąd? O! Siema.
Uważaj, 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 uważaj!
Eee, takie samochody to ja się nie boję.
Gdzie on strzela?
<laughs> Co teraz zrobić?
W ciebie, on ciebie, bo...
<laughs> Nie! Co?
O, o. Krystian, sama zostałam, sama zostałam!
Nieładnie! Dawaj, Ola, ugrasz to dziesięć sekund, dziesięć sekund, dawaj.
Próbuję, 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 próbuję.
Dasz radę. Dobrze, dawaj, dawaj. Nie da się oszukać, da się oszukać?
Próbuję.
Da, dobra, jest. Cztery, dwa razy jeszcze góra, trzy. Nie! Ostatni raz, Ola!
Yes!
Jest!
<laughs> Udało się, dziękuję, dziękuję.
Brawo, Ola! Grat gratulacją, gratulacją.
Dziękuję, dziękuję.
Proszę.
Super. O!
Chcesz znowu być w kolejnej rundzie?
Tutaj można głosować na mapę. Ja chcę to. Czemu?
Dumspire.
Czemu oni wszyscy na Slim Ta...
No Dumspire!
No weźcie, to jest nudne.
A, są różne budynki, nie wiedziałem.
Okej.
O, te są schody, możemy się spotkać, Ola.
O! O!
Chodź na samą górę.
Krystian! Poczekaj! O, ty, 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 ty. Już ktoś umarł.
Tu, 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 tu.
<laughs> Idę na górę, idę na... Co to był za dźwięk?
Ja idę na samą gu, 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 górę, gu, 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 gu.
Ja jestem już na samej górze.
Ja jeszcze nie, ale zaraz będę.
Hej, hej, ludzik, podsadź mnie! No nie, nie bądź taki.
Krysta, jak, jak to jest wysoko ta góra?
No to jest bardzo wysoko.
O, coś leci. O, coś się wbiło w budynek, ale nie zwracam na to uwagi, biegnę na sam.
Okej. Hej, Krystian, chcesz mnie podsadzić?
Siema, pa.
O.
<laughs>
Czy ty go zdmuchnąłeś? O nie, mogę już, nie możesz mnie podsadzić.
Pa, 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 pa. Czekaj, czekaj, daj mi chwilę.
Nie mnie.
Niech się przeładuje, nie, czekaj. O, nie, nie widzą, nie widzą, nie widzą, nie widzą.
Aha, aha. Aha, okej.
Pa.
<laughs> Krystian, no dlaczego ułatwiasz mu... O nie, tylko mnie nie zdmuchnij, proszę.
Spoko. Ja mam słyszę pa.
Okej. No zostaw ich!
<laughs> Spadł na sam dół!
Jesteś... O, o, Krystian chyba do nas celuje.
Gdzie? Nie. Pa, jesteś gotowa na bekona?
O! Leci kibel z nieba!
<laughs> Bekon też spadł, Ola, jak coś.
Czy ty zdmuchnąłeś kolejną osobę?
Tak.
Gdzie ten kibel? Rzucaj kiblem, dawaj.
Ale wali, to będzie w kosmos gdzieś. <laughs> Gdzie to poleciało?
Przeskoczył!
A nie, on próbuje bardzo wysoko, albo, ale bardzo prędkość zmniejszyć, żeby spadło od góry na nas.
Tak, tak, tak.
On, on próbuje zrobić takiego, wiesz.
O, chyba jednak już nie.
O, chyba jednak odpuścił, no. No fajne to piętro było, szczerze mówiąc.
Um, dostaliśmy. Okej, okej.
<clears throat> Olu, budynek ucierpiał.
Nie, nie wiem, o co ci chodzi. Jest...
Minimalnie ucierpiał.
Jest stabilnie na razie.
Znowu.
To tylko latające samochody, nie przejmuj się.
Tego gościa na dole mógłbym wyrzucić. W teorii. O!
To Harry Potter do nas leci.
A.
On miał taki latający samochód, nie?
Tak.
<laughs>
W tym tempie nie będzie źle jakoś. Ale wali w jedno miejsce strasznie.
Pi, pi. No, zaraz nam się wieża przewróci.
Mi, mi. O! Całe piętro wypadło.
O, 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 Krystian?
Wiesz co, on chyba ma plan, żeby rozwalić całe piętro i nas zrzucić.
Chyba tak, chyba tak. Okej, robi się ciekawie, bo stoimy na słupku jednym i nie wiem, co zrobić.
Hmm.
Krystian, czy powinniśmy schodzić po schodach?
Tak.
Uuu, uuu!
O! Powinniśmy nawet zeskoczyć, mi się wydaje, Olu.
O, dobra, żyję, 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 żyję.
I co on teraz kombinuje?
Nie wiem.
O, niżej teraz robi.
O, o, o.
Idziemy do nich niżej?
E, nie. Myślę, że może być z tym mały problem, wiesz?
Pokazać ci coś?
A nie!
O, czekaj.
Tutaj są schody, w tą stronę, dobrze. O, uważaj. Uważaj. On nie ma czasu już!
Idziemy niżej czy wyżej? Czekaj, niech strzeli.
Nie do nas.
Idziemy na dół, dawaj.
Dobra. Okej, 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 okej.
To nie we mnie. Tu, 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 tu.
W sumie bezpiecznie jest siedzieć w tym słupku, Krystian. O! Jest!
Możesz, tak.
Wygraliśmy! Udało się!
Super było.
Wszyscy mnie kochają, których zrzuciłem za pomocą suszarki.
No weźcie, ten jest śmieszny, podwójny. Tak głupio wygląda.
Jak nie zagłosujecie na tego, to będę was zrzucał.
O! Ktoś zagłosował razem z nami.
<clears throat> O, no i koniec.
Fajnie. O, nie wygrał.
Ta, to tyle.
No, trudno. O, ale mam komputer, może być. Okej.
Gdzie jesteś na samej górze? A to jest winda chyba.
O nie, mój komputer ma wirusa.
Nie, są schody, idę na samą górę jak coś.
Krystian, mój komputer ma wirusa, nie mogę. Nie, nie zdmuchuj mnie!
<laughs>
Czy my idziemy na górę, czy na dół? O.
Na samą górę idziemy.
Mhm, mhm. Okej, rozumiem.
Ja idę, ja się nie boję. O, nie ma góry.
Ja. E. No jesteśmy u góry. To, to jest góra.
Tak? To siedzimy tu?
Okej, tylko ut- utknęłam na schodach, więc nie jest za fajnie. Nie, nie, nie możemy tu siedzieć, nie możemy tu siedzieć.
Chyba idę niżej, Ola.
Leci samochód! Okej, okej.
Spoko, to piętro niżej.
No dobra, o, do góry podniósł, do góry podniósł. Gdzie ty biegniesz? Ja biegnę za tobą!
Na dół biegnę.
Poczekaj! <laughs> Ja mam krótkie nóżki. O!
O kurde.
Okej. Mm. Krystian, nie podoba mi się to.
<laughs>
Czy ty kogoś dmuchnąłeś?
Tak, tego co szedł przed nami. <laughs>
O! Um, Krystian, zgubiłam ciebie.
Idę na sam dół cały czas.
<laughs> Kiblami w nazwę.
Ola, co to za kupa?
<laughs> To nie ja przysi...
Ola, bo są na dole osoby do zrzucenia.
Ale ja jestem na sa- A nie, nie jestem jeszcze na samym dole, okej. <laughs> Nie mogę.
O, okej.
Proszę przestać.
Siema, bekon. <laughs>
Krystian, przestań dmuchiwać ludzi!
Poczekaj, poczekaj, bo ja, ja mam reload. Zaraz będę mógł go zdmuchnąć.
Czy ty w ogóle coś za to dostajesz?
Jasne, pa. Oj, ups.
Wyfrunął.
To nie byłem ja. <laughs>
<laughs> Wyfru... O, o. Słuchaj.
Po pokazać ci, patrz, patrz, co to robi z ciałem. Jesteś gotowa? Pa.
<laughs> Okej, rozumiem.
Pa, ta mi Mi Milana Milka, papa, ona jest gotowa. Jesteś gotowa? Patrz.
No, no, poka.
Trzy, dwa, jeden.
No, prawie. O! Udało się!
<laughs> Double kill! <laughs> Ja działam lepiej niż ten gościu, co rzuca tymi samochodami.
No, ty za niego całą robotę robisz, Krystian.
<laughs>
O, patrz, komputer nam spadł z piętra. To jest znak, żebyśmy pograli.
O, czekaj. O kurde, nie zdążyłem.
<laughs>
Uważaj, Ola, ktoś dostał w łeb.
Okej, okej. Krystian, żyjemy, żyjemy. Jest, jest dobrze.
Żyjemy, jeszcze żyjemy.
O, słuchaj!
Jesteś gotowa? Patrz, bo ja...
Czas się mu kończy! Czas się mu kończy! No, Krystian!
<laughs> Ja ich dmucham.
Przestań nim dmuchać!
Jeszcze raz, jeszcze raz ich dmuchnę, chodź, Ola.
Tylko nie mnie, nie mnie, nie mnie, nie mnie, nie mnie.
O nie.
Nie zdążysz.
<laughs>
Nie! Akurat się skończyło! Ajajaj.
Dobra, Krystian, słuchaj, ostatnią rundę róbmy. Chodź na ten okrągły zagłosujmy, bo jest śmieszny.
Dobra. A jak sobie ty... Chodź, chodź, będziemy rzucać, szybko. Zdążymy, zdążymy, zdążymy. Szybko, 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 szybko.
Że ja też? Nie, nie zdążymy.
No dawaj, dawaj.
Nie, nie zdążę, nie zdążę, nie zdążę, nie zdążę.
Dawaj.
Nie zdążę!
Dawaj, ja będę niby.
Kupiłam, mam sto procent. O nie.
Your thrower.
O nie.
O, jestem sam.
Um, co to jest Global Nuke?
No dobra.
O.
Ty kupiłaś... O. Ktoś kupił Global Nuka. <laughs> Wysadził wszystkich.
Um, było ciekawie ogólnie. Dziękuję.
Tu, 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 tu.
<laughs> O, wygrałeś rundę, Krystian!
Wiadomo, najlepszy gracz na świecie.
Gratulacje! Z ciekawości, ile ten nuke kosztuje? Gdzie on jest? Double jump.
Nie wiem, pewnie w sklepie. Eee, n, n, Mega Shockwave. Coś tam. Nie widzę tego.
Hmm.
<laughs> Nie widzę nuka.
O! Double trouble!
Szczerze mówiąc, o.
Krystian, Krystian. O!
Double trouble, ale...
Jestem trawerem.
O, ja jestem thrower.
O! <laughs>
Siema. Chyba im się nie podobało, że byliśmy throwerami, ale teraz i tak jesteśmy.
Czemu mogę ma...
O, ty znakiem Rob Robux rzucasz.
Cze... Czemu mogę tym rzucać?
O, ktoś prawie dostał, zobacz, zobacz, dobijam.
<laughs>
<laughs> Dostał! <laughs>
Okej, rozumiem. A czy to ma znaczenie, czy ja stawiam to blisko, czy daleko?
e, jakieś na pewno ma, Olu.
Okej, to...
<laughs> Ktoś dostał ode mnie znowu. <laughs>
Okej, ja ten słup spróbuję rozwalić.
Dawaj, rozwa- sypujemy ich, sypujemy ich.
No próbuję, cały czas w jedno miejsce uderzam.
Ja próbuję te brzeżne, nabrzeżne próbuję roz... O, dobra, Ola, pomagam tobie. Pomagam tobie ewidentnie.
No, no, bo ty już masz słup rozwalony.
No tak, pomagam tobie, patrz. Robimy to. Podwójna siła! Ktoś tam spadał.
Dobra, dobra. Wszyscy na dół.
Siup.
O!
<laughs>
Jest! Trzeba na dół, trzeba na dół to zrobić, Krystian.
U P I A!
Weź, weź obniż, bo jesteś bliżej. Weź ang angle, dobra, dobra.
Obniżam.
Wiesz co, ja tym będę rzucała na razie.
<laughs>
Okej. Tego się nie spodziewają, bo to jest cienkie.
O! O kurde, ktoś tu stoi na brzegu.
Okej. Okay.
Czemu nie dostaje?
Faktycznie stoi, faktycznie stoi. Na... O!
Dobra, już nie stoi, nieważne.
<laughs> Trafiłeś go, widzę!
<laughs> Uwaga, tych na środku, tych na środku, tych na środku musimy trafić.
O, ja prawie trafiłam. No, no, no!
O, ale tam Ola killa zaraz robisz.
No próbuję! Oni w tym słupku siedzą, to dlatego.
O kurde.
Okej, okej, dobra.
Ha. Przyspieszę trochę, to będą ci leciały bardziej prosto.
O, oj, jak tam rozwalone już!
Już.
Dobra, dobra, dobra.
Dobra.
O, trochę za wysoko chyba lecą.
To niżej po prostu dam. O.
Dobra.
Piąteczka. O, teraz lecą chyba idealnie, Ola.
Dobra, Krystian, są, są super. Są super.
O, tak. O!
Tak, dam radę, kogoś strzeliłam!
Tego... <laughs> Ale kogoś zsunęło!
O, kolejną!
<laughs> O, oni, nie, oni tam nie mogą pod il przy ilości tej.
O, prawie, prawie.
O!
Tu ktoś idzie.
Ola, prawie, prawie, Ola.
Tak, udało się!
Dostał ktoś! Ostatnia osoba, Ola!
Dobra, dobra, damy radę. Ona stoi tam.
O. <laughs> Nie ma szans!
No dawaj! No jest!
Dawaj go!
Udało się!
Jest! <laughs> Nice!
Jesteśmy najlepsi w tą grę jednak. <laughs>
Najlepsiejsi.